Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jedziemy oglądać naszą pierwszą nieruchomość na sprzedaż. Nieruchomość była kiedyś domem weselnym. Jedziemy do Sosnowca, także do zobaczenia w Sosnowcu.
Budynek jest dość duży i chcę panu z zewnątrz powiedzieć, jak to w ogóle wygląda. Ten daszek, co pan tam widzi, to jest dobudowany, pan tego na planie nie ma, a w środku pan zobaczy, co jest dobudowane. Jednokondygnacyjne takie pomieszczenie, 20 parę metrów kwadratowych.
Takie wejście, czy...
Tak.
Aha.
Będziemy w środku, to panu pokażę.
Dobra.
Więc tu jest ta część przemysłowa, cały dół, natomiast góra jest jako mieszkalna, tak się płaci podatek.
Mhm.
Dół inaczej, góra inaczej.
Aha.
Teraz już się płaci jeden, bo nie ma żadnej działalności, czyli płaci się tak za tak zwane inne. Ten budynek, proszę pana, łącznie z tą przybudówką, która ma przeszło 100 metrów, 100 tam z groszami, 104, 107, coś tam, coś tam. To ma około 440 metrów kwadratowych wszystko. Budynek ma centralne ogrzewanie gazowe, piec dwufunkcyjny z zamkniętą komorą spalania. Dobry piec, jeden z lepszych piecy, że ciągnie cały budynek. Prócz tego wszystkie te pomieszczenia na górze mają swoje osobne ogrzewania podłogowe elektryczne. Czyli góra jest dwukrotnie, nie musi pan, będąc w jednym pokoju, grzać całego obiektu. W momencie, kiedy pan grzeje cały obiekt, nie trzeba korzystać z podłogowego ogrzewania. Jest taka brama zrobiona, której w środku nie ma, na zewnątrz, bo jak ja budowałam ten budynek, to chciałam, żeby był taki ciąg komunikacji handlowy. On mi przy weselach nie był potrzebny, więc jest zaślepiona od wewnątrz, ale gdyby ktoś chciał zrobić sobie hurtownię, sklep, to wybija, nic nie rwie, ma sytuację rozwiązaną, bo to ja to budowałam, wie pan?
Aha, jasne.
I teraz tak jak pan tutaj wejdzie, proszę pana, to ta część, gdzie jest delatacja taka szklana, czarna, widzi pan?
To jest ta dobudówka.
To jest ta dobudówka. W tej dobudówce, bo kiedyś nie było, te okna trzy były tu i proszę pana tutaj, jak pan sobie poświeci, to tu
Mhm. Gdzie tu dosyć dobrze widać, nie jest źle.
jest takie okrągłe kółeczko I tu jest kanalizacja, bo kiedyś tutaj była ta ubikacja.
Czyli tu jest pion.
Tak?
Aha, no okej.
To jest bardzo ważne, bo jak pan będzie chciał tu zamknąć i tu zrobić sklep, to ma pan wszystko swoje.
Wszystko jest.
Także tu jest ta ubikacja. I dobudowaliśmy jeszcze takie pomieszczenie, którego tam nie było, w formie mnie służyło za szatnię. Proszę pana, ta część jest dobudowana, więc ta część jest dodatkowo na centralnym ogrzewaniu.
Aha.
Tu jest to centralne ogrzewanie i na górze jest takie same, to jest to centralne gazowe, widzi pan, tego jest na full, a tu jest ta brama.
Mhm. No. Aha, tu, w tym miejscu.
Tak, tak, tu jest ta brama. Także tu jest znowu takie pomieszczenie, jest to bliźniacza ubikacja.
Aha, tu są łazienki, toalety.
No, tak. I one są takie same, wie pan?
No, dobra.
Takie jak tam, tak samo są tu.
Toalety jak toalety.
Tutaj było takie pomieszczenie, no może to być biuro, może to wszystko być, myśmy tutaj mieli taką wydawkę. Dotąd mamy granicę budynku, czyli tu jest ściana już ta końcowa i na górze jest jeszcze piętro.
Ale właśnie tu.
Natomiast tutaj jest ten piec, o którym mówiłam, i tu jest już ta część dobudowana, jednokondygnacyjna, gdzie u nas to służyło za kuchnię, kuchnia zaplecza.
A, piec, no. Dobra.
Są dwie bramy wjazdowe, tak jak pan widział. Ta jest podnoszona do góry. Może tutaj zaproszę. Tu są wszystko zaplecza, wie pan?
Aha.
Także tych zaplecz...
Bo to jest ta część dobudowana, tu gdzie teraz jesteśmy.
Tak, to ona ma, proszę pana, przeszło 100 metrów kwadratowych jest tych zaplecz.
Aha.
I tutaj jest ta brama stamtąd podnoszona do góry, a tu ma pan tak otwierane. Także w jednej...
Aha, a tam jest ta brama, którą widzieliśmy z zewnątrz, nie?
Tak, tak, tak. Także tu w jednej chwili może pan mieć obydwie bramy otwarte, nie kolidują, bo są specjalnie zrobiona jedna do góry, jedna na dół.
No.
Tu są dalej wszystko, proszę pana, te pomieszczenia gospodarcze. Tutaj jest chłodnia, chłodnia jest czynna, tutaj jest też zaplecze. No te 100 metrów to jest przeszło 100, ale jest tak, że jak jakikolwiek biznes by nie szedł, to jest do czego ręce włożyć.
Mhm.
Także teraz zapraszam na górę. No i tu jest ta część mieszkalna, co córka mieszkała.
Aha.
Ona tu 12 lat nie była chyba.
Aha.
Bo tu jest, widzi pan, i takie centralne,
A, i podłogówka jeszcze jest, tak?
i podłogówka. Podłogówka jest w każdym pokoju. Tu jest taka łazieneczka.
Może pozamykam trochę okien, bo... I to jest ta część jakby mieszkalna, a tu są te pokoje, które pan miał na tym planie. Do tych pokoi jest ta łazienka.
No, no, no.
No i co? I to jest, już się zaczynają te pokoje. W każdym pokoju jest woda.
Aha.
Z tym, że proszę pana...
Ale to jest, ale kanalizacja też jest? Jest pion?
No a jak? Tylko w niektórych jest ona tak zrobiona, bo tam, gdzie były przyjęcia, to ona jest zaślepiona. Także w każdym pokoju jest woda, tylko bliźniaczo. Jak tu jest woda, to w tamtym pokoju z tej strony.
Aha, jasne, rozumiem.
Rozumie pan? Żeby jeden pion.
W jednej ścianie, no.
No. Tu na planie pan ma dwa pokoje, bo tu kiedyś były dwa pokoje, tak jak są dwa okna.
Mhm. Aha.
Tutaj szła ściana działowa. Ja potrzebowałam jeden duży pokój, bo tu były imprezy. Nie korzystałam z małych pokoi, ale w tym pokoju ma pan dwa ogrzewania podłogowe. Tu ma pan jedno ogrzewanie podłogowe, a tam jest, a tutaj na tym, tu jest drugie.
Aha, a tam na ścianie jest drugie. Aha, na tym jest, dobra. No, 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 no.
Także w zależności od potrzeb grzeje się albo jednym, albo drugim.
Dobra, pora na podsumowanie. Jesteśmy już po oglądaniu nieruchomości. Jak sami mogliście zauważyć, to oprowadzanie to bardziej był taki monolog w wykonaniu pani Izabeli. Z drugiej strony to ona najlepiej zna tą nieruchomość, tym bardziej, że nie była to taka typowa nieruchomość, no bo był to dom weselny, także było tam bardzo dużo takich elementów, o których ciężko było mi powiedzieć. No też nie miałem czasu za bardzo się przygotować jakoś do tego. Był to bardziej taki spontan, było to bardziej takie nagranie a la vlog. Nie był to taki tradycyjny tour, jaki możecie oglądać na YouTubie, gdzie kamera jest zwrócona bezpośrednio na agenta. No i on po prostu Was oprowadza po nieruchomości i o niej opowiada. Chociaż następne nieruchomości, jeśli oczywiście takie trafią, no to raczej będą właśnie w taki tradycyjny sposób pokazywane. Tutaj mieliśmy do czynienia z inną nieruchomość, wszystko było robione tak na szybko, można powiedzieć. Dlatego to nagranie jest też przedstawione w taki sposób, a nie inny. Kolejna rzecz, o której nie wspomniałem w filmie, to pani Izabela ma do sprzedania dokładnie 1/2 udziału w tej nieruchomości. Druga część, druga połówka należy do jej córki i pani Izabela chce swoją część sprzedać za około 380 tysięcy złotych. Co do drugiego udziału, no to tutaj już więcej informacji udzielę i o osobom, które są Na poważnie zainteresowane, nie chcę też takich, można powiedzieć, wrażliwych informacji zdradzać tutaj publicznie. Tyle, ile mogłem, tyle Wam powiedziałem. Co do reszty takich już, tak jak mówię, wrażliwych informacji, no to już wtedy bym powiedział osobom, nie wiem, czy przez telefon, czy w zasadzie może dopiero na spotkaniu, jeśli bylibyście zainteresowani taką nieruchomością. Ale przejdźmy sobie do kolejnej kwestii. Czy ta inwestycja jest opłacalna? Pani Izabela dostała propozycję, bo przez jakiś czas próbowała sama sprzedać tą nieruchomość i dostała propozycję od Żabki na wynajem całej nieruchomości za 8000 zł, ale nie zdecydowała się ze względu na to, że no chce się po prostu pozbyć już tej nieruchomości. Obawiała się trochę tego, że w momencie, jak coś z nieruchomością zacznie się dziać, nie wiem, załóżmy, że zacznie przeciekać dach, no to wtedy to wszystko by gdzieś tam spoczywało na jej barkach, a ona już chce, że tak powiem, uwolnić się od tej nieruchomości, mieć czystą głowę, dlatego chce to sprzedać i nie zdecydowała się na tą propozycję Żabki. Jak mogliście też zauważyć, jest tam bardzo dużo rzeczy, jakieś szafy, no jest dużo rzeczy, które były związane też z prowadzeniem działalności przez panią Izabelę, bo był tam lokal, w którym odbywały się różne imprezy, takie jak wesela, imieniny, urodziny i oprócz tego była też tam kuchnia, także wszystkie przygotowanie posiłków i tego typu sprawy też się tam odbywały na miejscu. Dlatego, tak jak wspomniałem, stąd jest tyle rzeczy. W zasadzie trochę się rozminęliśmy z posprzątaniem tej nieruchomości, ale no nie mieliśmy innego terminu, dlatego zostało to nagrane w taki sposób. Czy ja mam jakiś pomysł na sprzedaż tej nieruchomości? Tak, z racji, że zajmowałem się prowadzeniem kwatery pracowniczej. Właśnie tutaj był taki mój pomysł na tą nieruchomość, żeby zrobić tam właśnie taką kwaterę pracowniczą, ze względu na to, że jest to bardzo dobra lokalizacja, jeśli chodzi właśnie o kwaterę, ponieważ jesteśmy tak, można powiedzieć, w połowie pomiędzy dwoma strefami ekonomicznymi, ponieważ do Panattoni mamy jakieś 30 minut komunikacją miejską, a do tej drugiej strefy ekonomicznej, gdzie jest m.in. Amazon, Jeronimo Martins, no to tam jest jakieś 4 km, a my jesteśmy idealnie pomiędzy tymi dwoma strefami. Także jest to naprawdę fajna lokalizacja, jeśli chodzi o kwaterę pracowniczą. Kolejna sprawa to góra, poziom tej nieruchomości. Jak już albo widzieliście, albo dopiero zobaczycie, jest już, no są tam pokoje po prostu, więc wystarczy albo delikatnie odświeżyć te pokoje, pomalować, dać łóżka i w zasadzie można już to wynajmować, ewentualnie postawić jakąś ściankę działową, żeby ci najemcy mieli jeszcze lepszy komfort i w zasadzie tam już można zarabiać pieniądze. Cała nieruchomość ma ponad 400 m2, także naprawdę można w fajny sposób wykorzystać tą nieruchomość. Część tam, gdzie była sala weselna, To nad nią właśnie jest ta część mieszkalna, ale obok jeszcze jest ta część dobudowana, gdzie można by na przykład stworzyć jakieś sanitariaty, łazienki, prysznice i tak dalej. Także jest to też fajna taka opcja do wykorzystania. Na niektórych ujęciach mogliście też zauważyć, że jest dosyć ciemno, ponieważ nieruchomość gdzieś od 7 lat już nie jest w takim, powiedzmy, użytku, czyli nie było tam już żadnych imprez prowadzonych, dlatego też jest licznik z prądu jest po prostu odłączony, dlatego musiałem tam wspomagać się trochę latarką z telefonu. Dodam Wam jeszcze taką ciekawostkę, że całe to nasze spotkanie trwało jakieś 4 godziny, także później oprowadzanie trwało jakąś godzinkę, a później jeszcze gdzieś prawie 3 godziny rozmawialiśmy o tej nieruchomości, zresztą o całej historii. Pani Izabela jest dosyć mocno emocjonalnie związana z tą nieruchomością, ponieważ sama ją budowała i nieruchomość, z tego co pamiętam, jeśli dobrze pamiętam, ma 25 lat, jest naprawdę w dobrym stanie. Jeśli ktoś z Was byłby zainteresowany kupnem tej nieruchomości, no to zostawcie jakiś komentarz, na pewno się do Was odezwę, dzwonimy się i wtedy opowiem Wam więcej szczegółów, albo umówimy się po prostu na miejscu, no i tam Was oprowadzę po prostu po tej nieruchomości. I pamiętajcie, jeśli macie jakąś nieruchomość na sprzedaż i chcielibyście, żeby ktoś profesjonalnie się tą sprzedażą zajął, odezwijcie się też w komentarzu. Jestem w stanie przygotować taki właśnie film, na którym to ja opowiadam o Waszej nieruchomości, opowiadam o okolicy i myślę, że to na pewno w pozytywny sposób wpłynie na sprzedaż Waszego domu, mieszkania lub działki. Myślę, że to wszystko w tym materiale. Do zobaczenia, cześć!